Witam Państwa w studiu Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie magazynu miejskiego.
Powiat dębicki otrzymał dofinansowanie w wysokości 1 200 000 złotych na modernizację i budowę przejść dla pieszych. Kwota ta to 80% wartości robót związanych z budową jednego i przebudową 17 oświetlonych i oznakowanych przejść dla pieszych. Wszystkie wnioski złożone w tej sprawie do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg zostały rozpatrzone pozytywnie, więc powiat ze swojego budżetu wyłoży na realizację tych inwestycji tylko 304 tysiące złotych.
Powiat dębicki złożył najwięcej tych wniosków na te przejścia z całego województwa podkarpackiego. No to oczywiście w tym wielka zasługa Zarządu Dróg Powiatowych, który naprawdę wykonał bardzo, bardzo dużą pracę w bardzo krótkim czasie, bo między ogłoszeniem a praktycznie złożeniem wniosków minęło, znaczy było kilkanaście dni czasu. Trzeba było w tym czasie się dobrze zastanowić, w którym miejscu, czy są możliwości techniczne, warunki, czy jest jakiś prąd, czy czyj teren jest, czy w całości dysponujemy tym terenem. W dwóch przypadkach będziemy budować też około 100 metrów chodników, bo to też chodziło o jakby poprawę bezpieczeństwa bezpośrednio w obszarze związanym z przejściem. Więc naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Bardzo mi miło, że właśnie pani wojewoda w ostatnim czasie poinformowała, że będzie w całości to dofinansowanie wystarczy dla wszystkich, którzy te wnioski złożyli.
Budowa nowych i modernizacja starych przejść ma wpłynąć na poprawę bezpieczeństwa dzieci, a także osób starszych.
To są takie miejsca, w których zwykle te przejścia powstają. Albo szkoła, albo kościół, albo sklep, albo centrum kultury. No takie, które powiedzmy skupia ruch, skupia ludzi, a głównie młodzież, tak? Bo jeszcze człowiek, który jest sprawny, dorosły, świadomy w pełni, no to jeszcze w miarę jakoś, myślę, na tym przejściu stara się dbać o swoje bezpieczeństwo. Dzieci, młodzież różnie, telefony.
Starosta Piotr Chęciek zaznaczał, że to, w których miejscach znajdować się będą przejścia dla pieszych, to zasługa radnych powiatowych, którzy rozmawiają z mieszkańcami swoich miejscowości, a znajdować się będą we wszystkich gminach naszego powiatu. Przejścia w ramach tego projektu będą modernizowane także przy drogach powiatowych w mieście Dębica, czyli 2 przy ulicy Krakowskiej i 2 przy ulicy Kościuszki.
11 maja ruszył nabór na Mieszkanie Plus w Dębicy, które znajduje się przy ulicy Ratuszowej. Na najemców czeka 201 mieszkań w trzech budynkach czterokondygnacyjnych. Inwestycja powstała w ramach rynkowej części rządowego programu mieszkaniowego i jest pierwszą na Podkarpaciu, w której rozpoczyna się rekrutacja. Podczas konferencji prasowej burmistrz Mariusz Szewczyk namawiał do składania wniosków.
W generatorze wniosków należy pobrać wniosek, wysłać go do naszego tutaj urzędu i wszystkie brakujące załączniki, które tam będą wskazane, należy złożyć w Urzędzie Miasta. Wchodząc do Urzędu Miasta, po lewej stronie duża urna, opisane. Przed czym przestrzegam? Przed dokładnym wypełnieniem wniosków. Każdy wniosek musi być dokładnie i rzetelnie wypełniony, bo takie wnioski, które nie będą w pełni, nie będą rozpatrywane. Do tego służą pomocą moi pracownicy w dziale gospodarki komunalnej, służą pomocą. Myślę, że każdy dzień, gdzie Państwo się będą zgłaszać, będą Państwo przyjęci i wszystkie wskazówki, jak wypełnić ten wniosek, zostaną Państwu przekazane.
O tym, że nabór ma być dwuetapowy, mówiła Krystyna Wąchała-Malik z PFR Nieruchomości.
Po pierwsze, gmina, miasto przyzna punkty społeczne, to znaczy kryteria, które ogłoszone zostały w uchwale Rady Miasta. Są to między innymi punkty za to, że osoba jest młoda, są to punkty za to, że się zamieszkuje w Dębicy, pracuje w Dębicy, płaci podatki w Dębicy i jeszcze wiele innych kryteriów. Następnie po otrzymaniu listy gminnej PFR Nieruchomości w imieniu inwestora przeprowadzi weryfikację zdolności czynszowej, to znaczy takiej zdolności, żeby potencjalny najemca mógł terminowo regulować opłaty czynszowe.
Prace nad mieszkaniami są zakończone w 99%.
Zostały nam drobne prace tak naprawdę dotyczące nie tyle budowy, co samego wykańczania mieszkań. Mamy wykonane, jeśli chodzi o lokale, wszystkie podłogi w panelach, wszelkie prace glazurnicze zostały zakończone. Prace malarskie również w lokalach są zakończone. W tym momencie trwają uzupełnienia listew przypodłogowych w lokalach mieszkalnych i tak naprawdę zostały nam części wspólne, które myślimy, że w maju bez problemu zakończymy i tym samym prace wewnątrz budynków zostaną zakończone.
Pierwszeństwo w naborze będą miały m.in. osoby, które nie są właścicielami mieszkania ani domu jednorodzinnego oraz obecni lokatorzy mieszkań komunalnych. Premiowane będą również rodziny z dziećmi niepełnosprawni, czy też osoby odprowadzające podatek dochodowy w Dębicy.
Wiele wskazuje na to, że jesteśmy po szczycie zachorowań trzeciej fali epidemii koronawirusa. W powiecie dębickim od ponad tygodnia jest po kilka zachorowań dziennie.
Muszę powiedzieć, że większość tych zachorowań to są zachorowania w ramach gospodarstw domowych. Chorują całe rodziny.
Barbara Więcek, dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Dębicy, podkreśla, że duży wpływ na mniejszą zachorowalność na COVID-19 mają szczepienia i zaostrzone wcześniej obostrzenia.
Dzieci nie chodziły do szkół. No, te obostrzenia też miały wpływ, a szczepionka no, swoją drogą. No, myślę, że przyczyniła się i że jeżeli jak największa liczba z nas się zaszczepi, to tą odporność populacyjną zyskamy.
Epidemiolodzy oceniają, że przy przyspieszeniu szczepień populacyjnych i przy założeniu, że na przyjęcie szczepionki zdecyduje się duży odsetek społeczeństwa, w lecie być może uda się opanować epidemię. W przeciwnym wypadku we wrześniu czeka nas czwarta fala epidemii wirusa SARS-CoV-2.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.